Cześć, witam Cię na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię na przekaz w temacie, jakie zmiany idą do Ciebie w tym nowym cyklu numerologicznym, który już się zaczyna dwudziestego pierwszego września i trwa rok czasu, więc te zmiany mogą troszeczkę później przyjść niż od razu. Dla niektórych to może być już teraz za moment. A zanim zacznę, to dwie krótkie informacje. To w najbliższy weekend dwudziestego dwudziestego pierwszego września zaczyna się pierwsza edycja mojej szkoły ustawień systemowych online i zostało jedno wolne miejsce. Można się zapisać. To już właściwie ostatni moment. A do niedzieli, do tej niedzieli czternastego września jest mistrzowski kurs kwantowy w obniżonej cenie dostępny dla Was i wszystkie te informacje są oczywiście w opisie tego filmiku. No to zaczynamy. Trzy karty do wyboru i wybierzcie sobie tą, która Was przyciąga, która z Wami rezonuje. Tu mamy jedyneczkę, dwójeczka i trójeczka. Koliber. Odkładam trzy, dwa i jedyneczka. Mam tutaj jeszcze dla Was trzy karty. Wyciągnę je sobie i patrzymy, co całość nam pokazuje. Ta karta mówi o tym, że w ogóle zmienicie perspektywę patrzenia, czyli przestaniecie patrzeć na świat, na okoliczności przez pryzmat tego, co było w Waszym życiu wcześniej. I przestaniecie, przynajmniej w jakimś stopniu, tworzyć negatywne okoliczności, środowisko dla siebie. Negatywne projekcje. Bo aktualnie patrzycie być może na całe swojego życie albo na jakiś jeden filar przez pryzmat tego, co wcześniej nie wychodziło, lub przez pryzmat tego, co jest trudne dla Was. I z tego będziecie wychodzić. Co jest tak naprawdę dużą zmianą, ponieważ ta karta mówi o tym, że nic nie jest zapisane na stałe w, ska- w skale. Co oznacza dla Was, że właściwie możecie sobie stworzyć wszystko, co zechcecie w ciągu tego nowego cyklu, w momencie, kiedy popracujecie właśnie nad tym sposobem myślenia. Wyjdziecie ze starych sposobów myślenia, ale też działania, bo tak czuję, że tutaj jest wychodzenie ze starego sposobu myślenia i działania, z jakichś blokad, przekonań. I jakby ta karta mówi, wszystko jest możliwe.
Coś na pewno tutaj zmienicie w tym postrzeganiu, sposobie myślenia, ale od Was będzie zależało, czy zmienicie dużo, czy zmienicie tylko troszeczkę. Co nam się dalej pokazuje? Podejmiecie jakieś ważne decyzje dla siebie i podejmiecie te decyzje z taką odwagą i inaczej niż zawsze. To będą nie z lęku, nie z obaw i te decyzje właśnie Was poprowadzą do zmian. Pozytywnych zmian oczywiście. I również ta karta mówi o tym, że wyjdziecie z sytuacji, która wydaje się ta nie do wyjścia, albo taka w zatrzymaniu. Wy już wiecie chyba, co to jest, albo za chwilę będzie taka sytuacja jakaś w zatrzymaniu nie do wyjścia, według Was nie do wyjścia, ale Wy z tego będziecie jakby wychodzić w tym nowym cyklu, czyli tutaj przyjdzie zmiana. A czwarta karta jest bardzo fajną kartą, bo ona łączy Cię tutaj ze spełnioną Twoją intencją, ze spełnionym Twoim marzeniem, celem, więc tutaj jest dwie grupy osób są. Albo Ty się zbliżysz właśnie, przez to, że zmienisz sposób myślenia, do spełnienia jakiegoś Twojego celu, pragnienia. Być może już masz w głowie i wiesz, o co chodzi. E, może to być rok w ogóle spełnionych celów dla Ciebie, albo po prostu spełni się jeden większy cel jakiś, który jest no, dla Ciebie teraz ważny, albo za chwilę będzie ważny, bo przecież mogą przyjść nowe cele. I patrzymy sobie dalej. Więc jedyneczko, Ty masz ogólnie mocny przekaz, bo możesz stworzyć wszystko, co zechcesz. Dużo od Ciebie będzie zależało. Dobra. Pozytywna zmiana w tym nowym cyklu. Dwójka mieczy. Mhm. Wyjście właśnie, no właśnie, ja już Wam zaraz tu pokażę. Niektórzy pójdą do w ogóle obfitości finansowej. Zobaczcie, to jest od, tu jest dwójka mieczy, a to jest odpowiednik dwójki mieczy. To jest jakaś zablokowana sytuacja, coś nie idzie do przodu, wy nie wiecie, jakie podjąć decyzje. To będzie wszystko się odblokowywało. Będziecie wiedzieli, w którą stronę iść, jak działać i same niektóre sprawy tutaj będą się rozwiązywały dla Was. Następny zestaw też jest trudniejszy. To są właśnie Wasze obecne energie. Piątka buław to jest albo wyjście z jakiegoś konfliktu z kimś lub wejdziecie z kimś w konflikt i po prostu z niego wyjdziecie. Jeżeli jesteście teraz w konflikcie z kimś, w jakimś nieporozumieniu, to będzie wychodzenie z tego konfliktu, ale to też jest wychodzenie z konfliktu wewnętrznego.
Czyli to też te podejmowanie decyzji. A to jest siódemka mieczy, czyli typowo ściąganie na siebie poprzez negatywne myśli, poprzez przekonania, negatywne okoliczności. To jest to i to się będzie zmieniało. Czyli wy przestaniecie, być może nie od razu wszystko, jeżeli ktoś ma bardzo dużo tego, ale przestaniecie do swojego życia projektować negatywne rzeczy. Bo zmienicie sposób myślenia. Pamiętajcie, że to się nie stanie samo. Bo jeżeli ktoś ma negatywne myśli i nie zamierza tego zmieniać, to będziecie z każdej strony dostawali taki sygnał, żeby zmieniać te negatywne myśli. Bo to chodzi o to tutaj. Jakieś klatka mentalna mi się tutaj pokazuje. Też autosabotażysta, czyli ten wewnętrzny krytyk sabotażysta tutaj też występuje. I wy przestaniecie to robić. I to może dotyczyć sfery finansowej, bo tu nam się mocno sfera finansowa pokazuje. Dziesiątka pentakli, królowo, królowa pentakli. Czyli tutaj zmienią się wasze, wasza sytuacja finansowa i to może się bardzo mocno zmienić, taka, że wejdziecie w dużą obfitość tutaj finansową. E, może ogólnie też się zmienią wasze relacje, bo to jest dwójka kielichów, ale też możecie poznać kogoś do relacji miłosnej lub obecna się zmieni. Razem z tym zestawem to, to też nie musi dotyczyć tylko finansów, albo dla niektórych nie będzie dotyczyło finansów, bo może dotyczyć relacji, chociaż czuję, że te finanse gdzieś tutaj krążą, że tutaj jest zawieranie związku małżeńskiego. Bo dziesiątka pentakli to też jest małżeństwo. A jeżeli jesteście w małżeństwie, no to zmiana na pozytywną w małżeństwie. Wyjście z jakichś konfliktów, z jakichś spięć. Tak też może być, czyli poprawa istniejącej relacji też jak najbardziej tutaj może być, więc może Wam się na polu finansowym zarówno powodzić, jak i w polu relacyjnym, miłosnym, bo pamiętajcie, dwójka kielichów nie musi tylko dotyczyć relacji miłosnych. Może, ale nie musi. Może dotyczyć ogólnie wszystkich relacji. Jaka pozytywna zmiana do jedyneczki idzie w tym nowym cyklu? Decyzje, jakieś decyzje będziecie podejmować i być może Być może te decyzje będą dotyczyły tego, czy się bierzesz za siebie, bo tu u niektórych tak czuję, albo zmiany swojej ścieżki życiowej lub jakiegoś jednego filaru. Bo jest kolejna karta, decyzja. Dwójka mieczy to też były decyzje. Na razie do końca nie umiesz podjąć tych decyzji. Na razie nie umiesz ruszyć, ale to się zmieni. Być może nawet nie wiesz, jakie to są jeszcze decyzje, bo ten cały cykl trwa rok czasu, więc tutaj mogą przyjść okoliczności, żebyś mogła podjąć te decyzje, które cię popchają do przodu, ale czasami to jest decyzja, dobra, biorę się za siebie, kontroluję te myśli, idę na jakiś, nie wiem, kurs rozwojowy, coś tutaj działam ze sobą i podchodzę z taką samodyscypliną. To może być też ta decyzja, ponieważ wy już dostajecie jakieś sygnały w tym temacie, albo będziecie dostawać, chociaż czuję, że niektórzy już dostają, I ktoś Was w tym poprowadzi. Czyli jeżeli gdzieś tutaj chcecie zmienić sposób myślenia, coś zrobić ze sobą, jakiś porządek, żeby faktycznie nie projektować tych negatywnych rzeczy, nie jesteście sami w stanie tego zrobić. To mogą być jakieś kursy, szkoła, warsztaty, szkolenia, ale mogą być jakieś sesje jeden do jeden z kimś, kto się takimi rzeczami zajmuje. Pozytywne zmiany. No właśnie, tu jest to, że wy zmienicie swoją ścieżkę życiową, przestaniecie błądzić, czyli ja bym powiedziała, tu widzę osobę, która idzie do przodu, trzy kroki do przodu, dwa do tyłu. Dwa do przodu, jeden do tyłu. Ciągle idziecie po starych schematach i w końcu to zmienicie. W końcu zmienicie, góra was tutaj będzie chroniła, wyjdziecie też ze swoich lęków, obaw i pójdziecie w coś nowego, w coś nieznanego. Dla was to będzie dobre oczywiście. Z takim zaufaniem. I z ostatniej talii patrzymy, pozytywna zmiana dla jedyneczki na ten nowy cykl. Oczyszczenie i to na takim głębokim poziomie, dla niektórych to jest oczyszczenie na głębokim poziomie miłosnym. Mhm. Dokładnie. Jeszcze jedną kartę wezmę. Tranzyt. Przyjdzie w pewnym momencie nagła zmiana, bo wy coś tutaj będziecie uwalniać, oczyszczać i przez pewien czas możecie w ogóle nie widzieć efektów, albo niewielkie, a potem coś tak zaklika i to mocno pójdzie. Będzie się oczyszczało według mnie większą część roku, albo na cały rok. Może dotyczyć albo ran w Twoim sercu, albo spraw miłosnych, bo to jest karta miłości. Kolejna karta e, opieki sił wyższych, bo tutaj też jest opieka sił wyższych. Zwłaszcza Wasze plany i cele. Tutaj są mocno chronione. I Wy wychodzicie poza stare swoje schematy działania myśleniowe, to już było w czytaniu, i poza swoje blokady, jakieś przekonania, a może i nawet rodowe. Coś, co jest do Was przyklejone już długo, długo, długo i nie umiecie się tego pozbyć. To teraz jest szansa, żeby się to, tego pozbyć, ale świadomie, nie na zasadzie to ja teraz czekam, bo Gosia tak powiedziała, no to ja teraz czekam, niech to się stanie. Nie, to tak nie działa. Tutaj ja widzę osobę, która musi dużo pracy takiej wewnętrznej włożyć i w te procesy tutaj, w zmianę sposobu myślenia, żeby wyjść z tych projekcji negatywnych, z jakichś wewnętrznych blokad, ale to się będzie opłacało Wam, bo tutaj w ogóle wchodzi nowa energia, witalność, chęć do działania, jakieś nowe pomysły, nowe cele i wdzięczność, poczucie wdzięczności.
Będzie na pewno za co być wdzięcznym. Jedyneczko, bo wasze wysiłki zostaną wam wynagrodzone, ale wysiłki. Nie, że wy zrobicie jedną, dwie rzeczy i już koniec. Nie, to tak nie będzie działało. Tutaj ja widzę osobę, która naprawdę jest w takiej determinacji e, i działa ku temu, żeby oczyścić te sposoby myślenia, te blokady, jakieś zależności, uwikłania i wtedy zobaczycie naprawdę duże efekty swoich działań. I to tyle dla Was, jedyneczki. Dwójeczki. Dwójeczki. Co tutaj dla Was? Jakie pozytywne idą zmiany w tym nowym cyklu? Ta pierwsza karta mówi o tym, że zaczniecie patrzeć na życie, na świat, na siebie w takich pozytywnych barwach. Dostrzeżecie na przykład też swoją wartość. Hmm? Pozytywne, takie optymistyczne podejście do życia. Zmienią się Wasze wibracje. Te dwie karty tutaj ze sobą pasują mocno, ponieważ ta pierwsza, ta fioletowa raczej, mówi o tym, że coś się u Was uzdrowi, coś będziecie uzdrawiać i zmienicie swoje wibracje. Wyjdziecie na przykład z jakiegoś braku, jeżeli jesteście w braku, z jakiegoś niedostatku, z jakiejś samotności, poczucia niespełnienia, niesprawiedliwości. Niektórzy ze swoich ran mogą wychodzić. Na pewno tu coś się będzie uzdrawiało u Was. I wiecie co, czy to będzie już widoczne w tym życiu fizycznym? Zaraz zobaczymy, co nam karty powiedzą. Niekoniecznie muszą już być, być to widocznie musi być, ale zrzucicie jakiś ciężar i wejdziecie w taką większą lekkość życiową i możecie zobaczyć, że powoli Wam się tutaj zaczyna układać. Spowolnicie też w swoim życiu, czyli przestaniecie na przykład biegnąć po coś, pędzić w swoim życiu, za mocno się starać. Możecie zacząć medytować, praktykować jakieś oddechy. Ogólnie tu jest duże takie uwolnienie, e, akceptacja, a zobaczymy, co dalej nam się pokaże. Co nam tarot pokaże tutaj. I zmiana wibracji właśnie. Ja tu czuję wyjście z jakiegoś braku, niedostatku. Dwójeczki. Pozytywna zmiana, nowa energia wchodząca. No właśnie. Zadowolenie, radość. Zmiana na zmianie. O, duże oczyszczenie, zwłaszcza karmiczne, wyjście z karmy. Wyjście ze starych emocji, jakichś z przeszłości. Dobra, As buław mówi o tym, że wejdzie w pewnym momencie nowa energia. No bo wy zmienicie swoje wibracje. Przyjdzie witalność, jeżeli macie problemy z ciałem fizycznym, jakieś zdrowotne, to tutaj Przyjdzie uzdrowienie ciała na pewno, przynajmniej w jakimś stopniu. Ale ogólnie to jest nowa energia do działania, do pójścia do przodu. Dla niektórych to jakiś romans też może być. Dziewiątka kielichów to jest ogólnie zadowolenie z życia, czyli delektowanie się życiem. Jeżeli macie jakieś nałogi, to jest wyjście z nałogów. I ta karta też mówi o spełnionej jakiejś intencji, o spełnionym celu. Być może wiecie, o co tu chodzi. No na pewno jest duża zmiana wibracji. Niekoniecznie od razu to musi być. Tutaj jest koło fortuny i karta sądu Bożego. No to wyjście z jakichś uwikłań karmicznych, przepracowanie jakiejś karmy i czujecie po prostu luz. Tutaj też jest przepracowanie jakichś rzeczy związanych z rodem albo z dzieciństwem, chociaż bardziej tu czuję ród. I po prostu to zostawiacie już za sobą. Duże zmiany, te ciężkości, jakieś trudności, przeciwności losu, to wszystko w pewnym momencie zostawicie za sobą i typowo idziecie do nowego. Niektórzy mogą pogłębiać swoją wiedzę, niektórzy mogą zmieniać pracę, ale wchodzi mocno nowa energia do waszego życia. I też zostawiacie przeszłość za sobą, to co było trudne, bo to w końcu się z tym konfrontujecie, przerabiacie, transformujecie i jesteście w stanie to zostawić. I jak zostawiacie tą przeszłość za sobą, te trudne emocje, to właśnie wtedy zmieniają się wasze wibracje. Dwójeczki. Dwójeczko. Pozytywne zmiany dla ciebie. No tworzysz pole, pomimo jakichś tutaj przeszkód. Teraz są jakieś przeszkody albo za chwilę będą. Tworzysz pole do spełnienia twojego marzenia, celu. Hmm. A jakby dziewiątka kielichów też często o tym mówi. I tutaj może się spełnić jakaś, jakiś twój cel, jakieś twoje marzenie, pragnienie jak najbardziej, albo po prostu tworzysz pole i zaraz potem w kolejnym cyklu te marzenie się spełni, ale dla niektórych to jest do roku czasu to się spełni. Wyjście z przeciwności losu. Wyjście z wyzwań. Jeszcze one mogą być momentami, bo tak czuję, że mogą być, ale wy z tego będziecie wychodzić i to was będzie jeszcze bardziej napędzało do przodu, bo tu jest ewidentnie ruch do przodu. Część z was może się przeprowadzać, ale to tylko część z was. Dla większości to jest po prostu ruszanie do przodu ze swoim życiem albo z jakimś jednym filarem, o którym teraz myślicie. Bo jakby karty nie wskazują właśnie na jeden filar, tylko tak jakby całościowe podejście do życia, że tu się dużo zmienia, bo ty puszczasz stare, transformujesz stare, zmieniasz swoje wibracje, pach, wchodzą nowe energie i po prostu idziesz mocno tutaj do przodu, bo tu jest twoja metamorfoza, czyli duża zmiana zajdzie w tobie.
Zostawisz właśnie tą przeszłość za sobą i poczujesz luz i harmonię w sobie, balans w sobie. Jeżeli masz problemy z emocjami, to też będzie praca z tym i zostawianie tego za sobą. Zmiana, pozytywna zmiana dla Ciebie. No jest takie spowolnienie, oczyszczenie, pogłębianie wiedzy, albo Ty będziesz komuś przekazywał wiedzę. Ok. Dobra, tutaj jest takie spowolnienie. To było już takie spowolnienie, jakieś medytacje, oddechy, uczenie się na przykład też tego, ale też dużo się tu oczyszcza, bo Ty się transformujesz, no to dużo musi się uwalniać, oczyszczać. Ja tu czuję właśnie y, jakieś karmiczne i rodowe sprawy, które będą się uwalniały, oczyszczały. Być może już nad tym pracujesz i nie widzisz za bardzo efektów, albo tylko trochę. To w tym nowym cyklu to wszystko będzie przyspieszało, ale nie rezygnuj z tej swojej pracy wewnętrznej, tylko rób to dalej albo zacznij. Bo tutaj może u niektórych być dopiero rozpoczynanie tych procesów. Część z Was będzie pogłębiała swoją wiedzę, zarówno rozwojową, jak i zawodową. Możecie, możecie zmienić swój kierunek w ogóle zawodowy. Pójść, nie wiem, do szkoły, na jakiś kurs inny zawodowy i zmieniać w ogóle branżę. To u niektórych czuję, a część z Was może zacząć tworzyć jakieś kursy, jakieś warsztaty, bo wcześniej na przykład nie byliście na to gotowi, a teraz będziecie. I wchodzi spokój, czyli wcześniej były jakieś zawirowania, albo teraz nawet są zawirowania, jakiś chaos, ciągle jakieś przeciwności, a tu wchodzi w końcu spokój do Waszego życia i jest karta zwycięstwa i sukcesu na samym końcu. Czy tutaj dużo Wam się będzie udawało? Te, to może być na polu zawodowo-finansowym, ale to też może być właśnie osiągnięcie swoich celów, które gdzieś tu sobie założycie na ten nowy cykl i jesteście w stanie to osiągnąć i tego Wam życzę, dwójeczki. To tyle dla Was. Trójeczka, pozytywna zmiana w nowym cyklu, koliber. To jest pójście po swoje sukcesy. Pójście na ścieżkę, gdzie będzie Wam się w końcu powodziło. Wyjście z takiej energii, gdzie się sabotujecie też, albo patrzycie na to, co nie wyszło. Tu u niektórych jeszcze czuję, że najpierw coś jeszcze musi Wam nie wyjść, żebyście to zrozumieli, że gdzieś tutaj błądzicie, że coś trzeba przepracować albo puścić. Co jeszcze przyjdzie tutaj? Hmm. Macie kosmiczne łono, to jest albo uzdrowienie mm, energii żeńskiej w sobie, albo uzdrowienie rany matki, albo to jest karta w ogóle waszego odrodzenia. Nowe pomysły tutaj mogą przyjść, takie Inspirujące pomysły, kreatywne pomysły. I ja tutaj mocno gdzieś widzę faktycznie ten filar zawodowo-finansowy, zwłaszcza że tutaj karta mówi o prosperity, czyli waszym prosperity będzie się zmieniało na pozytyw i to mogą być finanse, ale nie dla wszystkich to są finanse, bo to też jest powodzenie życiowe, chociaż byk jest bardzo mocno związany z finansami, więc dla większości z Was tu chodzi o pozytywne zmiany w obszarze, obszarze zawodowo-finansowym. Niektórzy mogą zakładać własną działalność, wcześniej na przykład nie byliście na to gotowi, nawet może nie myśleliście, a teraz to przyjdzie. Przyjdzie impuls do tego, albo dostaniecie awans, podwyżkę lub wasza działalność, którą już prowadzicie, będzie lepiej funkcjonowała, będzie więcej klientów, będzie więcej mm, zysków. I co dalej nam się pokazuje? To jest wielka symfonia. Ja bym powiedziała, że tutaj ogólnie mogą Wam się układać relacje z ludźmi, możecie nowy, nowe osoby poznawać, ale to też jest po prostu mm, taka harmonia wchodząca do Waszego życia i to może dotyczyć każdego filaru. E, może też chodzić o to, że przestaniecie dawać innym tak dużo. E, zwłaszcza jeżeli dajecie dużo albo bierzecie za innych, to przestaniecie to robić. I jeszcze tutaj poczułam, że Wy odnajdziecie jakąś swoją nową ścieżkę zawodową, taką, która pomaga innym osobom. Czyli może być to pod kątem ogólnie rozwoju. Nie u każdego oczywiście. To może być dla nielicznych. No, no dobra, to patrzymy trójeczki. Pozytywne zmiany w tym nowym cyklu. Pozytywne zmiany w tym nowym cyklu. Cesarzowa. Kończy się u Was coś trudniejszego, jakieś trudne emocje. Mogą się też zakończyć związki, które nie rokują lub relacje, które nie rokują. As mieczy mówi o tym, że faktycznie coś tutaj się kończy. Mogą się skończyć jakieś sprawy sądowe, jeżeli macie, ale też przychodzą rozwiązania do Waszych jakichś spraw lub właśnie nowe pomysły, nowe cele możecie też mieć. I dziesiątka mieczy też o tym mówi, że kończy się jakiś trudniejszy etap w Twoim życiu. On może właśnie dotyczyć tej sfery zawodowo-finansowej, zwłaszcza że mamy cesarzową, która często odnosi się do sfery zawodowo-finansowej. I tak to tutaj czuję. Niektórych to są finanse, na przykład, że poprawiają się finanse. Jakaś kobieta też może być dla Ciebie wsparciem. Mogą też się kończyć znajomości, które nie rokują. Nawet jeżeli to dla Ciebie będzie ciężkie, z czasem zobaczysz, zarówno z kobietą, jak i z mężczyzną. A z czasem zobaczysz, Że to wyjdzie Ci na dobre. Mogą też się kończyć jakieś trudności miłosne, bo tutaj mamy mm, kapłan, czwórka kielichów, więc jeżeli teraz trudno Wam w relacji miłosnej, w której jesteście, to tutaj albo zakończy się ta relacja, albo zakończą się te trudności. Jedno albo drugie. Jedno i drugie wyjdzie Wam na dobre. Wyjście z jakiejś apatii, marazmu, z wyczekiwania co dalej, z wyjście z braków sukcesów w swoim życiu, przepracowanie na przykład rany ojca też może być. Niektórzy z Was pójdą pogłębiać wiedzę w różnych tematach i to Wam bardzo szybko zaprocentuje. I wyjście też z ciężkości życiowych będzie tutaj u Was. Czyli przestaniecie dźwigać tyle ciężarów, zwłaszcza przestaniecie dźwigać ciężary innych osób. I zobaczycie, jakie to będzie dla Was uwolnienie, że to Was mogło trzymać w miejscu. Patrzymy sobie dalej, trójeczki, pozytywna zmiana. Tutaj też mogą być takie niespodzianki od losu. Wyjście z jakiegoś niedostatku, z negatywnych myśli, z jakichś lęków. Mhm. Wasza duża zmiana idzie i przez to idziecie po nowe, zwłaszcza w sferze zawodowej albo zawodowo-finansowej. Typowo nam się to pokazuje. Co tutaj? Wyjdziecie z jakiegoś niedostatku, ze skupiania swoich myśli w braku, bo to ewidentnie jest brak, jakieś lęki, obawy, niedostatek, brak pewności siebie też. I będziecie bardziej tu i teraz. Czyli wy najpierw mentalnie zaczniecie się tutaj zmieniać, bo zaczniecie słuchać podszeptów intuicji i wszechświata i tu zajdzie duża metamorfoza wasza. Wyjdziecie z braku jakiegoś. I wchodzicie w nowe, w nowy etap, jeżeli chodzi o obfitość i dla niektórych to jest obfitość finansowa. Mogą spływać duże pieniądze, mogą przychodzić pomysły na biznes na przykład, albo na zmianę pracy. I to jest coś, o czym nawet teraz możecie nie myśleć, a za chwilę będziecie o tym myśleć. Dla niektórych to jest po prostu takie powodzenie życiowe, chociaż wszystkie karty wskazują na to, że to są pieniądze tutaj dla trójeczki, ale to się pojawi, jak wy coś tu przepracujecie w sobie. A to jest dobry rok właśnie na pracę z finansami, na, na pracę z obfitością finansową, na metamorfozę własną, na wyjście z braku, niedostatku, z jakichś lęków. To też ten ojciec, bo finanse płyną od ojca. Jak ktoś ma dużo lęków, obaw, to często też jest związane z ojcem tutaj. Brak zasilania od ojca. I jeszcze z jednej karty sprawdzimy sobie tutaj Coś, co, nad czym pracujesz już od dawna, zacznie teraz procentować. I być może właśnie już Ty pracujesz nad tym filarem finansowym. No ja najbardziej tutaj widzę filar finansowy. Zawodowo-finansowy. Coś, nad czym pracujesz już od dawna, w tym nowym cyklu przyniesie Ci już korzyści. Być może coś nowego wprowadzasz do swojej pracy zawodowej i nie widzisz efektów, albo pracujesz właśnie z energią pieniądza i nie do końca widzisz efekty, to teraz to zobaczysz. Już Wam pokazuję dalej, bo na samym końcu macie typowo nowe możliwości finansowe, wzrost finansowy, e, na, większe na pewno pieniądze i jest spełniona Twoja intencja, tutaj spełniony cel. Więc jeżeli macie zawodowo-finansowe cele, to one się będą spełniały w tym nowym cyklu, a po drodze jeszcze macie kartę zaufania, że w końcu poczujecie, że możecie zaufać. Wcześniej było z tym problem. Raz być może ufaliście, raz nie, a teraz naprawdę poczujecie to zaufanie na głębokim poziomie i tu się zacznie wszystko pięknie układać. Zaczną puszczać te ciężary. Oczywiście nie wszystko samo się będzie działo, bo tutaj też trzeba włożyć swoje, żeby pewne rzeczy zauważyć, puścić, przepracować. Hmm? Jeżeli coś robicie, jeżeli chodzi o tą pracę z energią pieniądza, no to róbcie to dalej, nie przestawajcie. I tutaj też jest karta takiego oddechu, takiego luzu, właśnie wyjście z tych ciężarów. I to nie są tylko Twoje ciężary, bo to mogą być rodowe ciężary, ciężary brane za mamę, co jest bardzo częste, za partnera, za partnerkę. To będzie wychodzenie z tego. Trójeczki. I to wszystko dla Was. Pozdrawiam. Pa, pa.